Nagrywać Minecrafta z moim kolegą Paperixem, a on też będzie nagrywać.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku. Teraz będzie odcineczek nareszcie z kolegą, z moim serdecznym przyjacielem, z Leonem.
Ja też nagrywam z nim odcinek, więc fajnie. No i dobra, pogramy sobie TNT Runa, nie jesteśmy obaj jakoś za dobrzy.
Wie. <laughs> No, tutaj właśnie.
No więc no.
<laughs>
Dobra, już przywitam się jeszcze raz, jeżeli mnie nie usłyszeliście, bo mam zepsutego OBS-a i będę musiał mówić głośno.
Ja tam.
Więc tutaj Leon i będę nagrywał z Paperixem, moim kolegą. Będziecie mieli kanał w opisie.
No. Wchodźcie też na kanał Leona, polecam, jak z mojego kanału oglądacie, no to
Więc dobra. No i jestem jeszcze na pierwszej, a ty na której?
ja też, byczku.
I na której jesteś?
Na pierwszej.
O, też jesteś tutaj. Dobra, słabo cię Dobra, teraz mam minutę dłużej, dobra, może być.
Co ja? Ej, mnie wywaliło. Ej, nie no, wiesz co? Nie, ej, wiesz co?
Może być, dobra.
Wiesz co? Mnie double jump wywalił w jakieś miejsce i się tam zbagowałem i mnie wywaliło. Wy to widzieliście?
Aha, czyli już nie macie w grze?
Tak, znaczy mogę obserwować tylko.
O nie.
<laughs>
Czyli double jump cię wyrzucił gdzieś i przez to cię wyrzuciło z całej gry?
Nie, nie wyrzuciło mnie z gry, tylko wyrzuciło, po prostu padłem. Po prostu padłem.
A, dobra.
<laughs> No, jeśli to widzieliście, no to no.
Dobra, dobra. Ja jestem na ostatniej warstwie, mam 3 osoby w sumie. Jak zawsze prawie. Dobra, pyk. 2 osoby, może to wygram, bo mam 9 double. Dobra, wygrałem pierwszą gierkę na YouTubie, więc fajnie.
Haha. To klikaj w kartkę.
Dobra, jesteś w mainie, nie?
No jestem, spokojnie jestem.
Okej.
Dobra.
Dobra, pauzujemy i powiem, jak będzie następna gra.
Dobra.
Dobra, spauzowałem nagrywanie.
Dobra.
Spauzowałem. Spauzowałeś w tym problem, więc teraz będzie nas słychać, ale już trudno. Ale nie zatrzymuj nagrywania.
Dobra. Kolega tutaj <laughs> na chwilę
Nie, po prostu nic nie rób. Najwyżej ty nie będziesz w YouTube. Ja sobie po prostu wznowię. Dobra, zostało 3 sekundy do gry, ja już zrobiłem odcięcie, więc
u Leona będzie cięcie, a więc tej arenki raczej nie będzie ona pokazana u niego.
standard. No, ale u Paperixa widzicie, limitowane kilka sekund.
No.
No. Dobra, w każdym razie jestem już na drugiej warstwie, bo spadłem.
Jestem na trzeciej, więc no.
Przynajmniej jedną rundę to wygrałem i 63 win się nabił, więc fajnie.
Dobrze.
Fajnie. Ej, dobra, na której jesteś? Jeszcze na drugiej, jak ja?
Jest.
Czy już?
Nie, gościa od samego początku prawie na trzeciej.
A, dobra, dobra.
Nie byłem.
Ja tam na drugiej.
Dobra.
Staś, ty żyje? Znaczy Paperix, ty żyjesz?
Tak, tak.
Ej, faktycznie, dobra, może będzie starcie, jak jeszcze przetrwasz chwilę.
Pięć osób. No, kurde.
Może będzie starcie, jak jeszcze w chwilę przetrwasz.
O nie, speed mi się włączył. Ale raczej nie.
Albo jak ja przetrwam. Nie przetrwam.
Ja raczej zaraz leżę, bo te bloczki bolą trochę. O, dwa double jumpy.
Dobra, ja jeszcze jestem na drugiej, dobra, już na trzeciej. Nie, nie, nie zgiń, nie zgiń.
Dobra, ja żyję, ale mam jednego double jump.
Dobra, tu się nie da żyć, ja idę na inną warstwę. Tu się nie da żyć.
Ja mam... Ej, Leon został...
Nie, dobra, ja ginę, Staś, ja ginę.
A ja jestem w top...
Dobra.
Ja żyję. Jestem sam z jednym chłopem.
Dobra, to wygraj.
Jestem sam... Gdzie on tu? To.
Dobra, wygrałeś już to. Ale nie, jednak nie. Ej, z tym będzie gościem ci trudno, on ma 203 level.
Dobra. Ej, dobra, ja mam 0 double jumpów.
Ej, on ma 203 level, Staś.
Tak, tego go nie rozumiem.
No.
Ja mam, nie wiem, 16, a i tak dobrze mi idzie. Dobra, leżę.
Dobra, Paperix już leży, widzimy się w następnej grze. Ja zrobiłem cięcie. Ty nie zrobiłeś cięcia.
Nie. Ej, dobra, kolejna ręka.
Dobra, dostałem slownessa. A, czekaj. Dobra, zapomniałem no dosłownie 2 sekundy przełączyć. Więc już jesteśmy w następnej grze.
Od razu mówię, że ten filmik nie będzie długi, dlatego że zaraz musimy lecieć.
No, teraz musimy już lecieć, więc no.
No, jeszcze to mi jeszcze dwie ręki.
Jeszcze jakieś 4 minuty nagrywamy i już idziemy.
No, ale potem jeszcze postaramy się nagrać najwyżej jeszcze, no.
No.
Albo możemy zrobić cięcie i po prostu wrócić. To,
No, ale raczej nie.
no, raczej. Jeszcze spróbujemy, nie wiem, jeszcze może dzisiaj coś nagramy, nie wiem, zobaczymy.
Dobra, więc no. Ja jestem na ostatniej, a ty na której?
Ja też, ja też. O, widzę cię. Widzę cię.
A ile masz double jumpów?
Ciągle 10.
A, dobra, to ja też. Ja nadal mam wszystkie potki.
Leon już
Dwa, a nie, bo jeden speed wykorzystałem.
też niedługo się pojawi odcinek z Barą, ale on nie będzie mógł włączyć mikrofonu, od razu mówiąc, go nie będzie słychać. Ale ja spróbuję, mam nadzieję, że tutaj Leon też, że...
Może w trójkę nagramy.
Jeszcze raz powiedz.
A nie usłyszałem.
Może w trójkę nagramy, ale ten.
Tak, no.
Zbara nie będzie się odzywać.
No bo nie może po prostu.
Dobra, ja ginę. Jezu, ale ta pióro jest useless, ja wolę spację używać.
Ja też.
Już nie wiem, czy dobrze powiedziałem, że to useless, bo nie wiem za bardzo, co to znaczy. Dobra, ja prawie zginąłem. O, PAPERIX jeszcze żyje.
No, ty nie wiesz, nie, ty nie wiesz, jak to znaczy już, ale w sumie ja też nie wiem, ale...
Ale tak blisko. A ty jeszcze żyjesz.
No.
Ja mam 3 double jumpy już, więc...
Ja mam dwa.
Słabiutko.
Już mam jednego, już mam zero, leżę.
Leżysz. Dobra, ja mam finał. Ale ja też mam zero w tym problem. Ej, na której jest ty warstwie?
Właśnie nie żyję, mówiłem.
Ja. A level ma gorszy niż ja, tak. Dobra, to mogę to wygrać.
Oby. To będzie twój drugi win na odcinku. O, wyszedł.
A dwie gry na odcinku wygrane.
Gościu wyszedł.
Dobra, to ja robię cięcie, widzimy się w następnej grze.
No, cześć.
Znaczy u mnie, u ciebie nie.